Areał wynosi teraz około tysiąc dwieście hektarów. Prowadzę gospodarstwo z rodzicami wraz też z wujem i ciocią.
Hala piętnaście na sto metrów, tysiąc pięćset metrów kwadratowych, około pięćset tysięcy netto.
Jesteśmy w miejscowości Kuśnierz w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie odwiedzamy gospodarstwo należące do pana Wojciecha Nowińskiego, w którym w ostatnim czasie postawione zostały dwie duże hale łukowe. Jest z nami rolnik. Niech pan powie najpierw, na jakim areale tutaj działacie, no i jaka produkcja jest prowadzona w gospodarstwie.
No, areał wynosi teraz około tysiąc dwieście hektarów. Prowadzimy produkcję roślinną, czyli kukurydza na ziarno, rzepak, pszenica oraz cebula. Prowadzimy też produkcję zwierzęcą, brojlery rzeźne w ilości na jeden cykl produkcyjny osiemset pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Gospodarstwo jest też nastawione na skup zbóż i właśnie suszenie kukurydzy, które też hale między innymi są też do tego wykorzystywane.
A co jest głównym dochodem gospodarstwa?
Można powiedzieć, że wszystkie branże są jednakowo traktowane.
Na jakich klasach bonitacyjnych tutaj działacie?
Klasy są dosyć mocno zróżnicowane, bo jest od pierwszej do szóstej, ale przewaga jest tak trzeciej, czwartej.
I wszystkie działania, jeśli chodzi o, o te pola, wykonujecie we własnym zakresie? Macie wuj, swój sprzęt, czy korzystacie z jakichś usług?
Nie, nie, mamy sto procent swój sprzęt, plus też prowadzimy też usługi rolnicze my sami.
Jeśli chodzi o sposób uprawy, uprawa bezorkowa również u was funkcjonuje?
Tak, kukurydza to jest w stu procentach, zboża, czyli w sensie rzepaki, pszenice to tak pół na pół, a pod cebulę to jest uprawa tradycyjna, czyli orkowa.
Jak wygląda obecnie sytuacja, jeśli chodzi o wydajności, które udaje wam się uzyskiwać?
W tym roku, jeśli chodzi o pszenicę i rzepaki, to jesteśmy bardzo zadowoleni. Jeśli chodzi o kukurydzę, to niestety dotkły nas te upały i susze w czerwcu, także no, plony nie są zadowalające.
To susza jest tu największym problemem, tak w ostatnich latach?
No w tym roku tak, w zeszłym roku było, było, było w porządku, no ale w tym roku niestety no, tak się złożyło, że w okresie takim krytycznym no, no, było bardzo mało opadów, co się niestety odbiło.
No dobrze, przejdźmy do produkcji zwierzęcej. Jak teraz wygląda sytuacja na tym rynku?
Jeśli chodzi o produkcję zwierzęcą, no to jest dosyć na takim dobrym poziomie, ale no zawsze może być lepiej.
Planujecie tutaj to rozbudowywać, czy trzymacie to na poziomie od jakiegoś czasu?
No, na razie jesteśmy na, na tym równym, a czas pokaże.
A jeśli chodzi teraz o, o tą trzecią gałąź przychodu, jak to wygląda, jak tutaj wygląda sytuacja? Chyba jest bardzo zmienna w ostatnim czasie, prawda?
Yy, tak, tak, jeśli chodzi o, no, jeśli chodzi o ziarna kukurydzy, no to jest, no teraz był dosyć duży spadek. Pomimo takiej suszy, to i tak towaru do skupu było bardzo dużo, jednak no, był kupiony jednak w tym, w tym regionie bardzo drogo. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy.
No właśnie, i to chyba między innymi Przez to, że tutaj skupujecie zboża, to zainwestowaliście w to, żeby, żeby pojawiły się te hale łukowe w gospodarstwie.
No tak, bo jeśli chodzi o właśnie zapas magazynowy, no ciągle jest mało, mało, no więc jeśli przy tych cenach zbóż, no to no konieczne jest dłuższe jakieś składowanie, więc zdecydowaliśmy się na takie kroki.
Dlaczego poszliście w tym kierunku właśnie?
Jeśli chodzi o ceny, no na początku sezonu przeważnie zawsze są ceny są niższe niż w porównaniu do, do wiosny, więc no warto jednak to przemagazynować. Jeszcze w tym czasie to już koniecznie.
Dlaczego poszliście właśnie w hale łukowe jako magazyn na zboże?
No bo wykorzystujemy je cały rok. Magazynujemy tutaj i słomę, i, i nasiona zbóż, nawozy, maszyny. No także jest wykorzystywana cały rok.
Jesteście zadowoleni ze swojego wyboru? Nie było żadnych problemów tutaj?
Nie, nie, nie. Na razie jesteśmy zadowoleni, bez żadnych uwag.
Jakie to były mniej więcej koszty, bo te obiekty są, jeśli chodzi o hale łukowe, chyba jedne z największych, które tutaj firma postawiła.
Zdecydowaliśmy się tutaj na, na budowę na bloczkach plus, plus posadzki, także no to to chyba największy koszt sprawiło w porównaniu do tej hali.
Mhm. Czyli tak naprawdę sama konstrukcja budynku to był mniejszy koszt w porównaniu do tego, żeby tu mieć utwardzenie i, i wybetonowaną posadzkę.
Tak, tak, bo też jeszcze musieliśmy trochę tu teren uzbroić, także to było też trochę większy koszt niż ta hala.
Mhm. Pojawiły się dwa obiekty, widzimy, że one są praktycznie w pełni wykorzystane. Myślicie o tym, żeby jeszcze się rozbudowywać?
No w przyszłości to przypuszczam, że będzie taka konieczność, bo w sumie mamy te dwie, miało być zapasu jeszcze więcej, a no niestety jesteśmy znowu na deficycie.
Wielu zastanawia się, czy hala łukowa sprawdzi się jako, jako magazyn właśnie dla przechowywania zboża czy innych płodów rolnych, czy nie ma problemów z wilgocią. Jak to u was wygląda? Nie było z tego typu y, sytuacji, żeby gdzieś tutaj zaciekało, żeby była jakaś wilgoć?
Nie, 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 na razie nie było takich problemów. No teraz mm, przychodzi zima, ale już były jakieś tam opady śniegu. Nic się nie działo, więc myślimy, że będzie okej.
Mhm. I widzimy tutaj, że w jednym momencie może być ta hala wykorzystywana również jako magazyn na słomę, magazyn na sprzęt. To nie robi żadnego problemu.
Tak, tak. No my tu nawet gdzie stoimy, no to stoją i maszyny i, i leży kukurydza.
Wybraliście tutaj y, jako magazyn halę łukową. Dlaczego zdecydowaliście się na halę łukową, a nie budynek y, murowany na przykład?
Głównym takim aspektem no to były koszty na metr, no i czas. No, bardzo nas gonił czas, yy, dlatego że w krótkim okresie były żniwa, praktycznie na ostatni jakby moment to było, ale, no ale udało się tak, że hale były w stu procentach wykorzystane tak, jak miało to być. A w takim czasie to na pewno byśmy tego nie, nie zorganizowali.
W takim czasie to jakby mógł nam pan jeszcze sprecyzować, kiedy dokładnie te obiekty powstały, jak długo to trwało konkretnie?
Jeśli chodzi od, od, od posadzki plus, plus bloczki plus konstrukcja, no to może maksymalnie do, do miesiąca.
Budowa samej konstrukcji?
Kilka dni, chyba trzy albo cztery dni, a te cztery dni to były dlatego, że wiał silny wiatr, także troszkę było utrudnione.
Powiedzieliśmy sobie trochę więcej o hali, ja chciałbym jeszcze zapytać trochę o park maszyn, jak to tutaj wygląda, bo przy tak dużym areale, przy produkcji zwierzęcej, przy skupie musicie mieć wiele ciągników, między innymi wiele tego zaplecza maszynowego.
Tak, no czyli dosyć sporo. Park no, maszyn się praktycznie z roku na rok no, coraz bardziej rozwija. No, zapotrzebowanie jest jakby z roku na rok coraz większe, pomimo że maszyn cały czas dochodzi. Mamy osiem New Hollandów i cztery Fendy.
Kombajny zbożowe też macie swoje?
Tak, cztery sztuki i cztery New Hollandy.
To może powiedzmy sobie o tym jeszcze, jakie inwestycje planujecie w najbliższej przyszłości, jak to wygląda, jak wygląda obecnie wasze, wyglądają obecnie wasze plany.
W przyszłości tak planujemy właśnie budowę dalszych silosów. Docelowo też może myślimy jeszcze o jakiejś jeszcze jednej hali. No i też tam dosyć teraz inwestujemy w nawadnianie.
Czyli widzicie przyszłość tutaj dla gospodarstwa zdecydowanie.
Jak na razie tak, no staramy się jakoś to rozwijać, zobaczymy, co wyjdzie w przyszłości.
tysiąc dwieście hektarów, produkcja zwierzęca, skup, potężny areał, potężna ilość sprzętu. A chciałbym powiedzieć, jak wygląda trochę historia gospodarstwa. Jest to, histori- jest to gospodarstwo rodzinne?
Tak, tak, tu prowadzę gospodarstwo z rodzicami wraz też z wujem i ciocią. Współpracujemy no, od samego początku, pracujemy rodzinnie. Gospodarstwo to odziedziczył ojciec z wujem od, od ich, ich ojca. Wtedy zaczynali od dwudziestu jeden hektarów. No i z roku na rok sukcesywnie gospodarstwo się rozwijało, ale tak od dwa tysiące trzeciego roku no to była taka bardzo zwiększona ilość, dlatego że przejęli właśnie gospodarstwo po byłych P G R-ach. No i od tego momentu już tak areał zaczął systematycznie później coraz więcej wzrastać, aż do tego momentu.
W gospodarstwie jest z nami pan Dariusz Witkowski, przedstawiciel firmy Skavska Hale. Panie Dariuszu, niech nam pan powie, jak duże są te obiekty, które tutaj w gospodarstwie postawiliście?
To znaczy mamy dwa obiekty. Pierwszą halę, którą tutaj postawiliśmy, to jest hala piętnaście na osiemdziesiąt, powstała w lipcu, tysiąc dwieście metrów kwadratowych z przeznaczeniem typowo pod, pod zboże. Druga hala, którą postawiliśmy, to jest hala piętnaście na sto metrów, tysiąc pięćset metrów kwadratowych, również z przeznaczeniem na zboże.
To są chyba jedne z największych obiektów, które postawiliście w ogóle jako Skavska Hale.
Dokładnie tak. To są dwie największe hale, które, które powstały w firmie.
Wielkie obiekty to pewnie też duże koszty, jakie musiał tutaj ponieść rolnik. Jak to wygląda? Jakie to są mniej więcej stawki?
To znaczy tak, no, tutaj klasyfikuje to się w granicach no, piętnaście na osiemdziesiąt, piętnaście na sto, no, trzeba liczyć około pięćset tysięcy netto z montażem, z transportem, można powiedzieć, na gotowo.
Jak widzimy, jesteśmy teraz we wnętrzu obiektu i mówił pan tutaj, że to jest z przeznaczeniem pod zboże, ale tak naprawdę może być również wykorzystywany jako magazyn na sprzęt i na belę słomy, prawda?
Oczywiście, że tak. Tak jak w tej pierwszej hali piętnaście na osiemdziesiąt, tam inwestor ma i maszyny wstawione, częściowo przesypał rzepak i również ma ułożone baloty.
No i tak, jako magazyn zbożowy, ile mogłyby pomieścić te obie hale, jeśli miałyby być w pełni wykorzystane jako właśnie magazyn?
Czyli ta pierwsza hala piętnaście na osiemdziesiąt jest w stanie pomieścić około pięć tysięcy ton zboża, natomiast w tej hali piętnaście na sto metrów około siedem tysięcy ton zboża.
W tak dużym obiekcie nie ma problemów z wentylacją przy przechowywaniu ziarna?
Tutaj jest bardzo duża kubatura, także e, jeśli otworzymy na przykład sobie bramy e, z przodu i z tyłu, jest duży przewiew, także też jakby nie, nie mamy monitów ze strony inwestora, że, że coś się tutaj skrapla, że coś mu zacieka i tak dalej.
Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia przy przechowywaniu ziarna, przechowywaniu zboża, a mianowicie gryzonie.
Wie pan co, no tutaj z tego, co, co żeśmy zaobserwowali, to gdzieś jakby jakieś pojedyncze półmyszy się pojawiły, jest trutka i tak dalej, no ale to jest nieuniknione. Czy mamy magazyn cały murowany, to Gdzieś te gryzonie się przedostają.
Czy przy tak dużym obiekcie zmienia się jakoś podejście, jeśli chodzi o konstrukcję obiektu, czy tutaj standardowo są łuki rozmieszczone co, co dwa i pół metra?
Jeśli roz-, zrobimy rozstaw dwa i pół metra, wszystkie jakby strefy wiatrowe, śniegowe mamy zachowane, także jest to obliczone przez naszego konstruktora. Hala powstała, tak jak tutaj widzimy, na trzech warstwach bloków, czyli mamy wymiar metr osiemdziesiąt wysokości. Cała konstrukcja, wysokość do kalenicy mamy dziewięć trzydzieści.
Mamy tutaj potężną długość tej hali, więc widzimy, że w kilku miejscach jest składana plandeka. Jak, jak szeroka, jak długa jest ta plandeka?
Ona składa się jakby z czterech kawałków po dwadzieścia pięć metrów. Najdłuższą, jaką możemy tutaj założyć, to jest dwadzieścia siedem metrów. Wtedy, żeby to jakby rozłożyć równomiernie, musieliśmy ją podzielić po dwadzieścia pięć metrów.
Ale na tych składaniach nie ma się co obawiać, że będą gdzieś tam jakieś przecieki.
Nie, jest bardzo duża tu jakby zakładka, nie ma takiej opcji, żeby gdzieś ta woda nam się tam przedostała.
Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Widzimy tutaj na zewnątrz obiektu, że plandeka nie jest poprowadzona do, do samego podłoża, a są wyprowadzone rynny, gdzie, gdzie jest ta woda odprowadzana.
Dokładnie, tutaj inwestor zastosował orynnowanie, wyprowadzenie tej wody, czyli mamy tutaj na przykład na prawej stronie hali mamy osiem odpływów, są zrobione studnie i ta woda jest jakby odprowadzana z takiej dużej płaszczyzny. Wiadomo, że tych, tych odprowadzeń musi być dosyć dużo. Cała konstrukcja jest oparta na kratownicy. Tu u nas, co ciekawe i co nas wyróżnia, pierwszy profil mamy prosty, dwumetrowy, dopiero hala idzie w łuk. Co się z tym wiąże? Czyli mamy na przykład ścianę oporową metr osiemdziesiąt plus nasz profil prosty dwa metry, czyli tak jak tutaj widać kombajnem można ustawić się przy samej ścianie bocznej.
No tak, i to jest chyba też istotne, jak widzimy przy magazynowaniu bel, gdzie można się swobodnie poruszać ładowarką, czy, czy tym sprzętem, który te bele układamy, tak?
Dokładnie tak. I tutaj jeśli chodzi też o poszycie, poszycie jest zastosowane dziewięćset gram, czyli to jest najgrubsza plandeka, jaka jest na rynku. Możemy ją wykonać w każdym kolorze. Tutaj jest zastosowane siedem metrów grafit plus dziewięć metrów białego. Jesteśmy tutaj wczesną zimą i można zaobserwować, jak jest widno. Generalnie też możemy zastosować tutaj całą białą plandekę, to już w ogóle będzie bardzo jasno.
Właśnie, to jest chyba bardzo istotne, bo widzimy, że tutaj poza tym żadnego oświetlenia nie ma zamontowanego.
Dokładnie tak. Także tutaj jakby w zupełności to wystarczy.
Ale jeśli rolnik by chciał, to rozumiem też, że to nie jest żaden problem, żeby zrobić tu jakąś instalację, podwiesić jakieś lampy.
Nie ma problemu. Na kratownicy może przyciągnąć przewody, pod-, podpiąć sobie oświetlenie. Nie ma żadnego problemu w tym.
Powiedział pan o grubości plandeki, czyli rozumiem, o żadne uszkodzenia się tutaj za bardzo nie musi obawiać rolnik.
Plandeka jest zbrojona, także mamy dziesięcioletnią, dziesięcioletni okres gwarancji na, na poszycie. Minimum około dwudziestu pięciu lat ta plandeka musi wytrzymać bez żadnego problemu. Jeśli uszkodziłby ją mechanicznie, mamy serwis odpowiedzialny, przyjeżdża, zgrzewają to, że praktycznie nie ma śladu.
Mhm. Czyli nie, jeśli jest jakieś uszkodzenie, to nawet nie trzeba wymieniać całego, całego tego elementu, tylko są możliwości naprawy.
Nie, nie ma takiej potrzeby, przyjeżdża serwis, tak jak już wspomniałem, i zgrzewają to na gorąco i, i jakby tą, tą usterkę usuwają.